Tego sakramentu i wiara w wiekuistą i świętą Trójcę oraz nierozdzielną jedność przez Chrystusa Pana naszego. Ogłoszenia na nadchodzący tydzień. Do zawarcia sakramentalnego związku małżeństwa przygotowują się następujące osoby: Bartłomiej Cholewa, kawaler z Radomyśla Wielkiego, parafia Radomyśl Wielki, i Katarzyna Rugała, panna Spiechut, nasza parafia, zapowiedź druga. Maciej Damian Rób, kawaler z Zarównia, nasza parafia, i Marta Kinga Kilian, panna Spiechut, nasza parafia, zapowiedź pierwsza. Jeśli komuś znane byłyby okoliczności, które jako przeszkoda rozrywająca, wiedząc i mając świadomość tychże przeszkód, zobowiązany jest w sumieniu powiadomić kancelarię parafialną, jeśli takowe występują. W liturgii tego tygodnia w najbliższy wtorek przypada wspomnienie świętego brata Alberta Chmielowskiego. W czwartek będziemy przeżywać uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, Boże Ciało, msze święte o godzinie 8 i o godzinie 10:30. Od wielu lat, w tym roku również podczas mszy świętej o godzinie 10:30 dzieci klasy czwartej będą przeżywać swoją rocznicę pierwszej Komunii Świętej. Po mszy świętej uroczysta procesja eucharystyczna do czterech ołtarzy. Ołtarze przygotowują rodziny poszczególnych wiosek. Nie wyznaczyłem sobie, więc myślę, że poradzicie sobie po tylu latach praktyki doświadczeń. Kto tam następny? Banery do ołtarzy są na plebanii. Znaczy będą, bo się drukują. A koło wtorku na pewno, więc zdążymy. Serdecznie zapraszam do udziału w uroczystościach Poczty Sztandarowej Jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych naszej parafii, dziewczęta i te maluteńkie takie, jeśli już tylko samodzielnie chodzą i koszyczek uniosą, i starsze dziewczęta do klasy czwartej włącznie do sypania kwiatów, liturgiczną służbę ołtarza, dziewczęta z dziewczęcej służby Maryi, chłopców klas trzecich, czwartych oraz jeszcze mniejszych, dorosłych parafian do feretronów i do chorągwi. Te postarajmy się wystawić wcześniej przed kościół, jeśli pogoda będzie sprzyjać, aby sprawnie wyruszyła procesja. Możemy nawet je ustawić już tutaj na chodniku obok kościoła, dlatego że procesja ma krótki odcinek do pierwszego ołtarza, w związku z tym już tu możemy na chodniku feretrony ustawić wcześniej.
Prośba do wszystkich, którzy będą się gromadzić w naszym parafialnym kościele na tej mszy świętej. Nie spieszmy się wychodząc z kościoła, zaczekajmy w kościele. Wyjdziemy, włączając się w procesję, wychodząc za Najświętszym Sakramentem. Serdeczna prośba. Czasami jest tak, że to Najświętszy Sakrament niesiony przez księdza musi czekać, bo w tym momencie wszyscy wychodzą na zewnątrz, a to raczej odwrotnie powinno wyglądać. Idziemy za Chrystusem. Zdążymy, nie ma problemu, więc moja serdeczna prośba, żeby o tym pamiętać. Już dzisiaj serdecznie zapraszam do udziału w procesjach eucharystycznych podczas oktawy Bożego Ciała. Ponadto w tym tygodniu przypada w sobotę wspomnienie świętego Alojzego Gonzagi. Słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Babul. Dziękuję za przygotowanie kościoła, jego wysprzątanie oraz za ofiary na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w najbliższą środę przed uroczystością Bożego Ciała proszę rodziców dzieci klas czwartych. Natomiast o sprzątanie w sobotę jako przygotowanie przed niedzielą kościoła proszę kolejną grupę rodzin z Babul. Dziękuję za wszystkie ofiary złożone na Kościół w minionym tygodniu Państwu Marii Ryszardowi Czechura z Babul, Andrzejowi Zygmunt z Piechut, Marianowi Domagała z Zarównia, Michałowi Leszkowicz z Zarównia, mieszkańcom Zarównia ze mszy świętej o urodzaje i mieszkańcom Zachwiejowa ze mszy świętej o urodzaje. Wszystkim ofiarodawcom serdeczne Bóg zapłać. Przed kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela, w którym między innymi cykl artykułów w bloku tematycznym Tydzień w Kościele, a także tytuły Komunia Święta bez świętej spowiedzi, to o czym wspomniałem, napomknąłem, Kryzys sumienia, Trójjedyny, czyli jaki, brytyjski zamach na sakrament pokuty, na spowiedź, Oskarżona Polska, modlitwa z serca, opowiadaczka życia. To tylko niektóre tytuły, polecam uwadze. Można również nabywać dwumiesięcznik Historia Kościoła, w znacznej części poświęcony zjawisku społecznemu, jakim był Ku Klux Klan, rasistowska i antykatolicka sekta. We wtorek po mszy świętej wieczorowej spotkanie z dziećmi klas czwartych. To taka próba nasza przed uroczystością. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro w godzinach porannych msza święta intencja własna. We wtorek o 17 w intencji zmarłego Józefa Sławomira Łącza, zamówiona przez syna Adriana z rodziną.
W środę w intencji zmarłego Roberta Furdyny, zamówiona przez ciocię Czesławę z rodziną. W czwartek o 8:00 w intencji zmarłego księdza Mariana Babuli w 8. rocznicę jego śmierci. O 10:30 w intencji dzieci rocznicowych i całej wspólnoty parafialnej. W piątek o 17:00 w intencji zmarłego Jana Śledziony, zamówiona przez pana Jacka, kolegę córki Sylwii. W sobotę w intencji zmarłych Antoniny, Jana Domagałów, Edwarda i Mariana Domagała w trzecią rocznicę śmierci. W niedzielę o 8:00 w intencji zmarłych Marii i Tadeusza Rusin. O 10:30 w intencji zmarłych Józefa i Marii Łącz. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Panie wysławiony, szczęście zajaśniało, gdy słowo wczynione, serce swe nam dało, cud boskiej miłości, duszę ludzka głoś, o wiecznej światłości, dźwięki Twe wznoś, cud boskiej miłości, duszę ludzka głoś, o wiecznej światłości, dźwięki Twe pieśni wznoś, jakiż na ziemi z takiej właśnie Bóg mieszka z grzesznymi, sercem cud boskiej miłości, duszę ludzka głoś, o wiecznej światłości, dźwięki Twe pieśni wznoś, cud boskiej miłości, duszę ludzka głoś, o wiecznej światłości, dźwięki Twej myśli wznosi.